Tomasz Matuszak, absolwent Łódzkiej Akademii Sztuk Pięknych, adiunkt, obecnie jest pracownik dydaktyczny. Praca Broken Structure i to jest przykład i dowód na to, że Łódź konstruktywizmem stała i stoi. Autor zajmuje się w ogóle szeroko rozumianą instalacją, natomiast tutaj stworzył nam taką koncepcję właśnie site specific, która jest dedykowana takiej przestrzeni, bardzo w nią się doskonale wpisuje i no, trzeba pogratulować i pomysłu, i determinacji, i motywacji do tego, <clears throat> żeby ta praca tutaj u nas zaistniała. Więc przenieśliśmy się i w czasie, i w przestrzeni od kanonu powiedzmy klasycznego aż po eksperyment artystyczny, ale tak jak mówię, ta praca robi naprawdę znakomite wrażenie. Ona ma oczywiście jeszcze dodatkowe swoje walory, które wynikają ze zmienności pory dnia, więc doskonale, że tak powiem, wpisuje się w tą przestrzeń i pokazuje jakąś tutaj taką dwubiegunową właśnie opozycję, która jest bardzo konsekwentnie przez autora przemyślana.
Z playbacku polecam.
Nie rozciągamy się
Sztukę Tomka Matuszaka komentowano wielokrotnie, dodam osobistą refleksję. Wynikiem większości ze znanych mi prac artysty są skutki operacji w brzuchu architektury. Cięcie, wrzynanie, wycinanie, wstawianie protez, implantów, rzeźb. Przytoczę wybrane tytuły wcześniejszych zabiegów. Przestrzenie zamknięte, pneumaszyna, czas, miejsce, temperatura, ograniczenia przed ścianą, perfekcyjna symetria czy wdech i wydech. Zapraszamy do wnętrza brzucha galerii.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem podziękować tutaj dyrekcji Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku. Przede wszystkim też Leszkowi Golcowi za zaproszenie do tej wystawy. I tylko tak gwoli informacji, cała ta struktura powstała na bazie jednego takiego elementu okienek 3x3, czyli takich 9 takiego szablonu i została rozwinięta w trójwymiarze do wnętrza.
No tak, <laughs> w trójwymiarze, tak, 3D. Natomiast jeśli chodzi o taką znaczeniowość, no to każdy ma swój rozum i to co widać. Wszystko widać w każdym razie, więc nie ma co się rozwodzić.
Są skromni jakiś.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
My również dziękujemy.
Jeszcze raz oklaski.
Polecam się panu Wojtku, pan profesor Zbigniew Dudek.
Proszę Państwa, nie wypada mi nie zabrać głosu, prawda? Tym bardziej, że razem z Tomkiem pracujemy w Akademii, prowadzimy pracownię rzeźby i byłem bardzo ciekaw, jaka będzie ta praca, bo każda jest zaskakująca i za każdym razem jest inna. Nie przyzwyczaja nas do obiektu, który wozi albo rozwija i pokazuje go na różnoraki sposób w różnych przestrzeniach, a wręcz przeciwnie, do tych przestrzeni się odnosi i to jego odniesienie jest za każdym razem bardzo zaskakujące, nowe i intrygujące, bardzo ciekawe. Mam jakby przed oczami tą dużą pracę z Poznania, gdzie tą pracę przewodową, doktorską, która zrobiła na mnie wielkie wrażenie i na wszystkich pedagogach Akademii czy dzisiejszego Uniwersytetu. Natomiast tu byłem ciekaw, co, bo nie rozmawialiśmy o projekcie, mimo że spotykamy się choćby z racji pracy raz, dwa razy w tygodniu na uczelni. Nie wybudywałem i byłem ciekaw, jak on poradzi sobie, albo co takiego wyszykuje nam na dzisiaj tutaj w tej oranżerii. I powiem Państwu, że jestem po prostu fantastycznie i mocno zaskoczony tą pracą, a przywołuje mi na myśl pewną realizację, która powstała tutaj dla tego wnętrza właśnie, tak jak ta dla tego wnętrza powstała pracę Zdzisława Pitka, który też odnosił się do tych okien i do tej przestrzeni, więc to, co widzicie i jak to bardzo jest oczywiście czytelne, na pierwszy rzut oka nie jest to praca przywieziona w paczce, a zrobiona właśnie dla tego miejsca i robi na mnie niesamowite wrażenie. Oczywiście to wszyscy jakby przetrawimy i pewnie w czasie trwania tej wystawy będę ją jeszcze oglądał Wielokroć. Dziękuję bardzo. Gratuluję Tomaszu.
Ja jeszcze bym powiedział jedno zdanie tak a propos, nawiązując, że rzeczywiście uważam tak z punktu widzenia mojej skali porównawczej, że to jest jedna z nielicznych wystaw, które wykorzystują potencjał tej przestrzeni i dodałbym jeszcze wystawę Wandy Czełkowskiej, która również odniosła się do tej przestrzeni, a nie tylko implantowała jakieś obiekty w tą przestrzeń. Także naprawdę wyrazy uznania, bo jest to świetne, intuicyjne zrozumienie tej przestrzeni i ta metafora, że znajdujemy się w brzuchu galerii, jest też bardzo przekonująca.
Jeszcze raz brawo, będziecie.
No ale zaraz 10. rocznica będzie i zaraz. A w browarze to dobre miejsce.
No tak, ja to nie tak przechodzi, żeby to można było.
Zostają takie robocze spodnie?
Tak. Żeby się od rzeźb odróżniał.
91. Więc to jest powtórzenie. Czyli odniesienie się do architektury po prostu.
Teraz w tej chwili pojąłem, podziwiam jak najbardziej.
A widzisz, panie profesorze.
Ja to tak się kombinowałem, tak struktura, organizacja, która odnieść można do
To chodźmy tak jeszcze, ja przepraszam.